Tutaj Frostek, już nie Blade, bo nie mogłem znaleźć swojego kanału, ale dzisiaj kampimy w World of Tanks. Zrobię taką mini serię, taką mini, taką mini serię, tak to nazwę. Mm, że co jakiś czas, to tam co miesiąc będzie kampimy w World of Tanks. I właśnie sobie wczoraj kupiłem ten czołg, T trzydzieści dwa. Pewnie myślicie, jaki jestem słaby, dopiero ósmy poziom, ale no wiecie. Yy, ostatnio to w ogóle nie grałem, bo musiałem sobie jeszcze raz kupić Minecrafta, bo mi coś się stało. Yy, no i ja w ogóle z dwa lata już nie <laughs> grałem w World of Tanks, więc się nie dziwcie, że takie czołgi. A sobie tutaj do niego to załogę przeszkolam z T dwadzieścia dziewięć. I co by tu powiedzieć? Dzisiaj może zagramy sobie Wolverinem, bardzo dobrze nim idzie. A napiszcie w komentarzach, jaki czołg chcecie kolejny. No, napisz. Yy, Wolverine jest najlepszy w takich bitwach na piątce. Bo ja mam, może w wieży nie mam jego najlepszej, ale mam już dwadzieścia trzy tysiące i ma działko sto pięć, co spore obrażenia robi. No i yy, mam te, jak to się nazywa, T czterdzieści dziewięć, no ten mały, ten szybki, drugi niszczyciel. I go miałem wcześniej, mam tylko dwa tysiące, a tym gram z tydzień, mam dwadzieścia trzy tysiące, więc mi dużo lepiej idzie Wolverine. Chociaż jest bardzo niski w statystykach. Mm, ale w grze jest dobry. Szczególnie, że teraz ma dobry silnik i sadzi. Ja niestety jestem chory, więc czasami będę tak robił. Skaczemy se, skaczemy. Gdzie by tu jechać? Wolverine ma dobre działko, to chyba do pojedziemy. Bo to działo jest dobre na ogień zaporowy, a nie snajperski, a u góry to trzeba jakby szybki ogień, na czym się dziewięć sekund ładuje. Ale i tak to dobrze, bo na starcie to się ładuje dziesięć. I ogólnie wieża. Wieża można, można się poryczyć, jaka wolna. Przynajmniej K W dwa ma <laughs> wolniejszą. Mm. Coś wybuchło? O! Czemu ci za mną jadą? Nie wiem, to jakiś, to jacyś głupcy ra raczej. Jak jadą skautami za mną. Proszę.
Kierowca zginął. Stoimy.
No i dlaczego nienawidzę skautów za mną?
Strzelamy na ślepo.
Widzieliście to? Akcja z K W A ci nie zajeżdżają. Co za bandyci.
W dziesiątkę.
Dziesiątkę, to się jak
Podobało się? Mam więcej.
Nie wiem, co robię, ale wierzę. Ale coś... Ostatnio się coś za bardzo uszkodziłem. Będzie chyba krótka dla mnie bitwa. Jak kawu tu się czai. Że będzie miał czterdzieści, to wyjeżdżam i strzelam. Co tu robi al... What? To jedzie artylerią. To jeszcze liczymy.
Czołg zniszczony.
No właśnie, o to mi chodzi. Ale to miał być wieża, to znajduje. I nie wiem, co to ma być, ale to dla mnie nie jest artylerią, tylko jakimś niszczycielem powinno być. Tym śmieszne. Dobra, czyli Wolverine nam nie wyszło. O Boże, tutaj na pewno będę jak jakiś noob wejdę, ale spoczko zagram, zagram sobie moim nowym czołgiem, ale wyjdę na noba. Bo ja nim na razie nie umiem grać, chociaż Hallaka to ja tam y, poglądałem co do niego. I tak szczerze to ja wolę jego działko dziewięćdziesiąt milimetrów zamiast sto pięć, bo to dziewięćdziesiąt ma jakby lepszą celność. On ma dużo lepszą celność, na daleki dystans. O to nie, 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 nie. O Jesus, zapomniałem golda dać mu na pociski. Ale kto tam jest? sto pięćdziesiąt pięć na Tigera? Na G W Tigera? Nie wiem, jak to się mówi. G, G W Tiger? Czy może G W Tiger? Nie wiem, jak to się mówi, ale to Deutschlandy jedne. Yy, a to jest Battalion, dobrze czytam, to B C. To dziwna artyleria chyba. Śmieszne. Ale jak widzicie, odkąd go sobie kupiłem, to cały czas mnie yy, wyrzuca z dziewiątymi. Chociaż to jego piąta bitwa.
Do roboty!
Luf, luf. Ja chciałam luwa kupić. Ale mi się nie spodobała jego wieża. I to ja tego nienawidzę jednak w tych, tej linii Amerykańców, że patrzcie na wytrzymałość tysiąc czterysta, jak Tiger jest siódmego poziomu, a ma tylko, a ma aż tysiąc pięćset, więc trochę słabo. Trochę słabo z pancerzem. Ale za to mam, można powiedzieć, niezniszczalną wieżę. No i mam najsłabszy silnik, wszystko najsłabsze, więc nie umiem nim jeździć. Chociaż najlepsze to ja widziałam, że on jest taki super szybki. Można powiedzieć, że to jest ciężki scout.
A ci się bawią jak artylerię. Piu, piu. O, ten też ma wytrzymałość. Ale kwadratowy jest. To akurat sobie dobrze. Wow, laga miałem. Kto tam stoi, że się tak wszyscy? Ej, co ten T trzydzieści? Ja takiego nie znam. Tego? A nie, był, był. Ej, śmiesznie. Nie wiedziałam, że to istnieje. Y, jest, ja jestem ślepy, czy on niszczyciel czołgów? Ej, wy, to niszczyciel czołgów, a on wygląda jak T trzydzieści cztery ten premium. LOL. Ja na serio, teraz mnie... Teraz to mnie aż zamknęło, jakie... Jaki lol. A i przynajmniej ten ma fajną, zgrabną sylwetkę. Mi się podoba, jak wygląda. Dobra, jeszcze kampimy. Ale nie wiem, czy gościu...
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Bum! dwadzieścia sześć! Trochę słabo, ale przynajmniej... Ale zawsze, słabo, ale zawsze. Ale nie, ja wolę to działo, bo to przynajmniej go trafiło. Z sporej odległości, jak na WOTA oczywiście, bo normalnie to Tiger walił na pięć kilometrów. No ale na wocie to i tak daleko poszło. I no, dużo to nie zadało, ale coś zadało, przynajmniej przebiło, więc ja wolę działo dziewięćdziesiąt niż sto pięć. Ale w T dwadzieścia dziewięć to działo sto pięć było jakby lepsze. Słuchaj, ale po, idę polować na artylerię. Normalnie arty party. A nie pamiętam, czy jest osiem, jest osiem chyba karabin, czy jest sześć. Jeżeli ktoś zna, to niech mi przypomni. Mm. Jeżeli to nagram, wiecie, nie jestem jakimś, nie płaciłem na YouTube nic, więc jeżeli nagram to piętnaście minut i osiem sekund, to będę to coś wytnę albo i zrobię dwie, dwie części. Wy, ja to widzę. O, byłoby pięknie. A może? To trzeba do góry, tak trochę wjechać troszeczkę. Na maluszku.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
BUM! To się nazywa kampienie. A tamten, a tamten maluszek myślał, że go, że go weźmie, a ja BUM! BUM! Z daleczka. I uwielbiam działo dziewięćdziesiąt. Gdybyście widzieli, jak, jak się usłyszą takie BUM! I tak ręce podniosłem.
Where are you? Gdzie są wszyscy? Wkurzony? Kto ma takie? Kto ma taki nick? Lol. LOL. Gdzie? Tu, tu idzie pan. Nasz pan yy, malutki. Może go zestrzelę. O, no. No nie jest malutki. Ja zrobiło mi się małe. Jest jak kliknąłem F dziewięć. No ale już jestem. Nie wiedziałam, że nie nagrywam. Ale dużo was nie minęło parę sekund. Co za... Jesteśmy osaczeni. Wspomogę ich moją snajperką. Dziadu, nie ruszaj się. No dziadu, dziadu! A to jest koniec.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Co ja mam chyba gąsienicę jest. A, patrzy się. Jezus się na mnie patrzy. O, sam! Na, na, na serio jestem sam. To się nazywa epicka samotność.
Mam go na celowniku.
O nie, od halaka się uczyłem, że nie mogę. Nie mogę się pozwolić okrążyć.
Cel poza zasięgiem! Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. To musiał poczuć.
Szybko.
Gąsienica zerwana.
Szybko, znowu.
Stoimy. Wynośmy się stąd.
A przynajmniej trzymam się jako ostatni. <sighs> Więc to na dzisiaj koniec dwie bitwy. Więc do zobaczenia w kolejnym mini-serii, znaczy mini odcinku. I tam W O T, ja oglądałem na YouTubie, że podobno y, ma zrobić ten, mają zrobić taką y, fizykę, że jak się trafi w budynek, to on tak fajnie się zawali jak w Age of Empires trzy. Ale więc widzowie, papa i cześć.